No więc jak widzieliście po wstępie, pięćset lajków już tam jest, nawet ponad. Więc dzisiaj jest film, na który wszyscy czekali, czyli zapułapczanie mojego stawu.
Mojego stawu.
Będzie analogicznie jak w zeszłym odcinku, czyli będę miał dwie pułapki z butelki i jedną siatkę. Teraz pójdę zrobić dwie pułapki z butelki, bo tamte wyrzuciłem. I umyję siatkę i będziemy, jak to się mówi, będziemy łowić na pułapki. Dobra, więc finalnie wygląda to tak. Dwie pułapki z butelki, może nie są najśliczniejsze, ale tylko takie butelki miałem. Długi sznurek, żeby, żeby mógł da-, trochę dalej zarzucić. W środku chleb jako przynęta. Tutaj taka siatka na ryby, która stała się pułapką. Też jest w niej chleb, ale jeszcze musi trochę poschnąć, bo jest zbyt mokra. W sensie chodzi o to, że i tak będzie mokra, jak wrzucę ją do stawu, ale chcę, żeby trochę przeschła. Nieważne dlaczego, po prostu, po prostu tak chcę. Najpierw do wody pójdzie ta pułapka, tam przy lilia. Ta, myślę, że gorsza pułapka pójdzie tutaj. I ostatnia pułapka na dzisiaj to będzie ta. Zarzucę ją gdzieś tam na środek. Mam nadzieję, że się nie zerwie. I fajnie by było, gdyby się w nią coś złapało, ale nie wiem, czy się uda. Tam zaraz spróbuję zmusić ją, żeby zeszła na dno, bo na razie to się utrzymuje u góry.
Dobra, więc ja będę przychodzić tutaj po te pułapki co jakiś czas. E, dwie te pułapki z butelki wyjmę tak jakoś bardziej wieczorem, za kilka godzin, a to e, siatkę będę wyjmował tak co może dwie godziny jakoś, więc widzimy się za właśnie ten jakiś czas.
Dobra, ja zamierzam teraz wyciągnąć tą pułapkę w siatkę, ale widzę, że ona się nie zanurzyła pod wodę, więc spodziewam się, że nic w niej nie będzie. No ale wyciągamy. No, nic w niej nie ma. No elo, jest godzina szesnasta pięćdziesiąt, a tamte dziwy z pułapkami y, robiłem o godzinie jakiejś dziesiątej około, więc minęło już sześć godzin. Więc myślę, że już czas wyciągnąć pułapeczki. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale no, trzeba spróbować. Pierwszą wyciągnę tą, tą siatkę, widzę, że się zanurzyła, więc zobacz, co tam jest. Dobra, i niech będzie nagrane już, jak wyciągam, bo, bo później powiedzą ludzie, jak będzie tam jakaś ryba, której nie będzie, bo ja to wiem.
No. Zawiodła mnie ta pułapka. Myślałem, że coś się w nią złapie, ale niestety nie. Dobra, więc teraz wyjmijmy tą pułapkę, która jest tam. Ja właśnie po nią idę. Jestem bardzo ciekawy, czy coś się w te pułapki złapało. Chyba nie, coś mi się wydaje. Chyba jednak ryby są mądre i się w pułapki nie łapią. Dobra, wyjąłem też drugą. I z tego co widzę, to tam nie ma nic oprócz chleba, który napęczniał. No, spodziewałem się chociaż czegoś, ale chyba staw wolał mi podarować nic. I tak wiem, mogłem zmienić, zwiększyć te otwory w tej butelce, żeby większe ryby mogły wpływać, ale nie chciałem już haratać tych butelek, żeby się przypadkiem nie zepsuły, bo nie miałbym raczej zapasu. Dobra, więc no niestety się nie udało. Coś ostatnio te nudne takie odcinki wstawiam, więc postaram się te, następny odcinek nagrać coś ciekawego. No sorry, sorry, narka.